Jest tam, ja tu. O kimś zapomniałem?
Ja nie wiem, króliku. Zapytaj prosiaczka. O rety.
Coś ci się stało?
Tylko spadłem na samego siebie.
Hej, a co to takiego?
O, przestań, tygrysie. Przecież to tylko zwykły obrazek.
Ale przypomina mi o najwspanialszym rodzinnym spotkaniu w całym moim życiu. O, spójrz, to pierwszy hefalump schwytany przez prosiaczka.
To nie żaden hefalump, tylko Kubuś z garnczkiem na głowie.
Już zapomniałem, że z tym garnczkiem na głowie wyglądałem prawie jak hefalum.
Och.
Królika też złapał, nie?
O, daj zobaczyć. To nawet nie jest podobne do mnie. O, co dalej?
A ta różowa kropka to co?
To chyba jest prosiaczek. Prosiaczek? Gdzie jest prosiaczek?
Chyba zgubiliśmy go, kiedy goniły nas te pszczoły.
Jest taki malutki. Mogło mu się stać coś złego. Musimy go odnaleźć i sprawdzić, czy nic mu nie jest.
A jak go znaleźć? Nie wiemy, gdzie go szukać.
Myśl, myśl, myśl. Wiecie, skoro to jest pamiętnik z życia prosiaczka, może on podpowie nam, gdzie prosiaczek jest.
O, coś niby dedukcja, misiowaty. Myślisz, że pamiętnik to mapa?
Co ty za bzdury wygadujesz, Kubusiu?
Zacznijmy od pierwszej strony.
Więc pierwsza przypomina dom pana Sowy. <laughs>
Bardzo dobrze, misiowy. Założę się, że on tam właśnie jest. Zaraz się przekonamy.
No to chodźmy do domu pana Sowy.
Jazda!
Pan Sowa zawsze wszystko wie.
Do sowy? O nie! Zmarnujemy cały dzień. Ten mądrala nie da nam dojść do słowa.
Papa, Miotku.